Ogniem i nożem występują Piotrek, Ula i naleśniki.
Przygotujemy dzisiaj crêpe Suzette, czyli naleśniki Suzette, czyli naleśniki wytaplane w pomarańczy z alkoholem i bitą śmietaną.
Mężczyzna nie robi naleśników Suzette. Robi dobre mielone, golonkę, schabowe, naleśniki Suzette. Co to za imię w ogóle? Niekatolickie.
Uwaga! Start!
Przeżyjemy. Na zdróweczko.
Prastara polska miska. Bolesław Chrobry jeszcze w niej robił masę. 1,5 szklanki mąki, 3/4 szklanki mleka, łyżka cukru.
Bo on niby nie wiedział, że będziemy robili crêpe Suzette, crêpe Suzette. Wszystko miał dobrze zrobione i przetrenowane.
Ile razy w życiu robiliście crêpe Suzette?
Ja nigdy
Wysoki sądzie, nie spotkałem nigdy Suzette, nie znam Suzette, nie widziałem się z nią.
nigdy w życiu nie robiłam naleśników.
Nie.
Tak.
Moim zdaniem człowiek uczy się całe życie robić naleśniki. To jak z pływaniem z kraulem. Możesz pływać latami i zawsze jest co poprawić. To nie jest fast food.
Pociesza mnie tylko to, że moje się bardziej kupy trzyma niż twoje. Ty masz takie płynne.
Ale ty masz grudki, wiesz?
A ty nie.
Wstydziłabyś się.
W moim cieście naleśnikowym były grudki. Nie wiem, skąd się tam wzięły. Mam pewne przypuszczenia dotyczące sabotażu. To jest, chciałam powiedzieć, moja szczęśliwa patelnia. Nigdy jej nie używałam.
Nie, no chwilę, chwilę. Uważam, że to była nieczysta gra. No nie można przyjść na turniej pokera ze swoją talią kart. Najpierw rozgrzewamy patelnię do temperatury 1200 stopni.
Wierz mi, moja patelnia jest już rozgrzana.
Ale nie jest zły. Nie, nie, to przyznaję.
<laughs> Po ściankach ci się rozlał.
Gdzie po ściankę? Cicho.
A Piotrek nachlapał po kuchence.
Ale papla.
Ja myślę, że on nie jest taki czyściutki zawsze i wszędzie. Myślę, że ma tam swoje za pazurami. I kiedy mu zwróciłam uwagę, dopiero wtedy zaczął sprzątać. Taki jakiś gruby twój jest.
Moje gruby, tak? To jest męski naleśnik.
Chcesz spróbować?
A ja cię.
No, bardzo dobry naleśnik.
Okropny.
Nie powiedział, że mój naleśnik jest okropny. Powiedział tak?
Nadrabiałem miną. Naleśnik Uli naprawdę nie był zły. Uważam, że był pyszny. Pierwszy raz w życiu spróbuję to zrobić.
Dajesz. Takie klimaty.
O! Patrzyłem na mój fruwający naleśnik i myślałem, chwilę trwaj.
Byłam przekonana, że jak on będzie podrzucał tego naleśnika, to on zrobi dwa salta. A zanim upadnie, no robił tylko jedno. No tu liczyłam na więcej. A co ty jadłeś wcześniej, jak nie gotowałeś?
Szykując się do triatlonu, makaron z kurczakiem. No nie przez 3 ostatnie lata codziennie.
3 lata?
Ale ja naprawdę bardzo lubię makaron z kurczakiem. To jest dobre danie.
A co było twoją ulubioną potrawą w dzieciństwie?
Wiesz co, kiedyś przez 10 lat jadłem codziennie kanapki z żółtym serem i pomidorem. I myślałem, że z tego składa się życie.
Rzeczywiście po 10 latach kanapki z serem, ten kurczak z makaronem to pewnie jakaś małmazja.
Wasze koronne danie?
Ja najbardziej lubię prosto. Bewsztyk z polędwicy, sałata. Po męsku.
Ratatouille. Na lato, kiedy jest dużo ludzi, robisz w ogrodzie.
Ratatouille? Jak się robi ratatouille?
Kluczem jest tymianek.
A taki z torebki, czy taki ususzony?
Sporo przypraw do tego. Nie taki, kupiłem w takim pęczku suchy tymianek.
Nie podlewałem.
Tylko że to trwa no, z 1,5 godziny zrobienie dobrego ratatouille.
Fiu, fiu, fiu.
Tego nie widzieliśmy.
O, jakiś twardziutki taki. Nie wiedziałem, czy to talerz, czy naleśnik.
Dobrze usztywniony po prostu.
Faktycznie naleśniki nie były twardziutkie.
W moich rękach wszystko twardnieje. Najpierw skórkę.
Na najmniejszych?
Wiesz co, ja myślę, że chyba wcale nie trzeba na najmniejszy.
Może na najmniejszych, tak? Twoja pomarańczka wygląda, no jak po rzezi jakieś. Ładnie, można?
No można. Muszę przyznać, że moja pomarańcza po utarciu wyglądała jak Frankenstein, a jego pomarańcza po utarciu wyglądała, jakby była 2 tygodnie na Dominikanie na urlopie. A jak gotujesz w kuchni, to jest czysto?
Bardzo. Było brudne, posprzątane.
Naprawdę?
Ciebie jak u flei. Generalnie uważam, metodą na nieposiadanie bałaganu jest nierobienie go.
A jaka była najdziwniejsza rzecz, jaką jadłeś w życiu? Taka najbardziej...
Świński pazur w sosie mango. Nie ma wytłumaczenia dla robienia bałaganu gdziekolwiek, bo jeżeli można było w Rwandzie w czasie wojny skromniutką kolację, ale podać przepięknie, to można wszędzie.
Proszę, tak? Zrozumiałam. Proszę.
O! Ja naprawdę uważam, że Ula jest fantastyczny. Nie miałem szans w tej walce, więc nadrabiałem tylko byciem aroganckim w gębie.
Nie ma co gadać, trzeba robić.
No?
Wracasz z pracy i ubranie zdejmujesz, to składasz?
Zdzieram ubranie z siebie. Rwę w strzępy Ula.
Ale składasz?
Zdejmuję ubrania lalusie. Jak kobieta robi bałagan, to jest nawet urocze. Uwielbiam. Na przykład części garderoby. Bielizna żony rozrzucona w sypialni. To jest bardzo, bardzo okej.
Że Piotrek robi to samo, co ja i się nie upierniczy, a ja już jestem cała brudna. Bo on chlapie w moją stronę.
Ale minimalnie.
No.
Trochę bez złej woli, ale mogłem ochlapać Ulę. Ale w zwolnionym tempie to będzie okej wyglądało.
Jezu, jak to się włączy?
Śmietanowy Grunwald. To wygląda, jakby kury w to weszły, no i taplały się.
Ja nie wiem, kiedy Piotrek ostatni raz widział kury. Ja jak widzę kury i jak one przejdą, to wcale tak nie wygląda jak moja bita śmietana. Moje naleśniki będą bez śmietany, bo to jest niedietetyczne i niezdrowo.
A moje, drogie jury, będą ze śmietanką. Przepyszne, takie jak lubicie.
Jeśli chodzi o bicie piany, w czym Piotr też okazał się rzeczywiście świetny, zupełnie nie uważam, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie.
Szczerze, obrzydliwie to wygląda.
Cicho, to się zasłoni. <laughs> Widziałeś, jaki czas?
Nie, dobrze wyszło.
No, nic mi dzisiaj tak nie wyszło jak ten ogień, uważam.
Gdyby oceniać wartość artystyczną, to Ula, uważam, wygrała z tym wybuchem.
Czy wasze dania są gotowe?
Uleńka jeszcze z godzinkę, bo możemy poczekać.
Opuśćcie stanowiska, wasze potrawy oceni jury z Francji.
Ouh là là, c'est magnifique.
Spécialité de la maison. Très bon, très bon.
C'est bon. Merci beaucoup.
Jury prosto z Francji oceniło was. Zwycięzca otrzyma więcej sztućców.
Jo!
A moje tak ładnie wyglądało.
27 do 1.
Przegrałam.
Szok i niedowierzanie.
Piotrek to jest taki typ urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. To jest taki typ, który wstaje rano, a jego koszula już jest wyprasowana, który włoży ją na siebie, a ona jest dalej wyprasowana 12 godzin później tak samo.
Wygrana w tym światowej rangi konkursie przecież utwierdza mnie w przekonaniu, że warto walczyć, warto się starać.
Mogłam od razu wziąć pod uwagę, że jestem z góry na przegranej pozycji. Naprawdę.
Żółwik, siostro.
Żółwik. Pokaż jeszcze raz. Podwodny.
No to jeszcze raz. To flądra była. Nie, to trochę żenujące było. Nie przemyśleliśmy tego. Dziękujemy bardzo.
A ty wolałabyś posmoktać naleśnika Piotrka czy Uli?
Ja bym nie smoktała nic Piotrkowi. Od razu ci informuję.
Tego się obawiałem.
Oraz Uli też nie. W ogóle
Ale ciekawe były, zwłaszcza jak zwykle w naszym materiale, w tej serii podpisy pod zdjęciami
na przykład jego płomyczek był malutki.
i szybko zgasł. Jak nie u Piotrka.
Zmartwiło nas to.